Pasłem się z matką przez 6 miesięcy. A później ludzie mnie od niej zabrali. 6 miesięcy później. Wio! Głupie małe konie. Z mym przyjacielem bawiłem się beztrosko. A po roku...
Te dwa konie na sprzedaż, tak?
Tak, sprzedajmy je szybko, żeby już było po problemie. Czuję, że coś będzie niedobre.
No, ja też to czuję.
Gdy nie było chętnych, żeby nas kupić, sprzedali nas do rzeźni. Ale mój ojciec postanowił zainterweniować. Czemu mój syn tam stoi? Przecież to jest koniowóz do rzeźni. Muszę mu pomóc. Czego tam, Turmisku? Przestań się awanturować. Krz, poszedł. Nie pozwolę mu tak zabrać mojego syna. Turmis! Ezymis! Ale gdy mój ojciec przyskoczył, było już za późno. Gdy przyjechałem do nowego miejsca, nie wiedziałem, co się dzieje. Mojego przyjaciela zabrali, ojca nie było, a ja zostałem sam, przywiązany w szopie. Nagle wszedł on. Aha, koniku, myślałeś, że co, tak łatwo ci się uda przeżyć? Mam tu nóż i właśnie zamierzam cię zabić. Gdy to powiedział, zorientowałem się, co się dzieje. Szybko się zerwałem i uciekłem. Przy okazji musiałem go kopnąć. Drzwi od szopy były otwarte, a więc łatwo było mi uciec. W drodze przez las zaczepiłem się o gałąź. Moje rżenie usłyszeli ludzie. A co to? Chodźmy zobaczyć. Dobra. Przecież to koń. Zaczepił się, trzeba mu pomóc.
Dobra, mam go. Jest spokojniejszy, a więc chyba był kiedyś u ludzi. Chodźmy, chodź. Trafiłem na pastwisko w cudownej stadninie i tam ją zobaczyłem. O, jakiś nowy. Witaj, jestem Dalia, a ty? Ezymis, miło mi. Jesteś śliczna. O, dziękuję, miło mi to słyszeć. Ty też jesteś całkiem, całkiem. Wiedziałem, że się zakochaliśmy. To było takie miłe uczucie. Biegaliśmy po pastwisku codziennie i było nam tak dobrze. Pewnego lipcowego dnia ludzie mnie wypuścili samego na pastwisko. Nie wiedziałem dlaczego. Okazało się, że Dalia się oźrebiła. Dalia znowu brykała ze mną po pastwisku, a źrebak do nas dołączył. Źrebaka nazwaliśmy Dolino, na D od matki. Pewnego dnia Dalia dostała kolki. Źrebaka zabrali do mnie. Chodź, mały, nie przejmuj się. Kolka postępowała, a więc przykro mi, musimy ją uśpić. To jej ostatnie rżenie. Źrebak z tęsknoty za matką nie jadł, nie pił, więc nie przeżył. Ja z tych wrażeń musiałem odejść, bo nie przeżyłbym w tym samym miejscu, gdzie była pochowana moja żona, źrebak. I niedługo mógłbym być ja. Spędziłem 3 dni i 3 noce tuż przy strumyku. Zasłabłem. Gdy się obudziłem, usłyszałem znajome rżenie.
Wtem zobaczyłem mojego ojca. Zaczął kłusować dumnie, a ja z zazdrości też zacząłem. Och, synu, nawet nie wiesz, jak się cieszę. Tato, ja też się cieszę. Przypomniałem sobie wtedy o Dali i o moim synu. Tak zmieniło się moje życie. Historia odmieńca. Jeżeli wam się spodobało, to subskrybujcie, łapkujcie i
wchodźcie na mój kanał!